Otóż w 1998 roku nowym kanclerzem Niemiec został polityk socjaldemokratyczny Gerhard Szroeder i w 2000 roku Gerhard Szroeder w jednym ze swoich przemówień powiedział, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca. To była bardzo ważna deklaracja. Oznaczała ona ni mniej, ni więcej, tylko że Niemcy nie będą przyjmowały już żadnych suplik odszkodowawczych od nikogo. Koniec, skończyło się. To było zgodne z niemiecką polityką historyczną, dlatego że niemiecka polityka historyczna jest nastawiona na stopniowe zdejmowanie z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową. Pierwszym takim gestem poczynionym na tej drodze to było spotkanie kanclerza Adenauera z izraelskim premierem Dawidem Ben-Gurionem w Nowym Jorku w 1960 roku. Na tym spotkaniu, to jest ważne, narodzili się naziści. Bo przedtem naziści nie występowali w takiej retoryce, że to naziści tutaj wojowali w czasie wojny i to naziści. Nie, mówiło się Niemcy i tyle. Na prośbę kanclerza Adenauera ta retoryka się zmieniła. Pojawili się naziści. No i już nie Niemcy, tylko naziści. Więc to był pierwszy krok na drodze tej niemieckiej polityki historycznej, a dużego postępu dokonał nie kto inny, tylko jego świątobliwość Benedykt XVI. Benedykt XVI, przemawiając jako papież w obozie w Brzezince, powiedział między innymi, że Niemcy były pierwszym krajem okupowanym przez nazistów. No to był majstersztyk. To był majstersztyk. W ten sposób Niemcy jednym susem ze sprawców wskoczyli do pierwszego szeregu ofiar tych złych nazistów. To jakieś takie plemię wymarłe zupełnie, specjalnym nazistowskim językiem się posługiwali. Dzisiaj już nikt tym językiem nie mówi, prawda? No tak to majstersztyk. Proszę Państwa, więc niemiecka polityka historyczna służy stopniowemu zdejmowaniu z Niemiec odpowiedzialności i to się dokonuje w taki sposób między innymi. Natomiast żydowska polityka historyczna jest nakierowana na zagwarantowanie możliwości obcinania kuponów od Holokaustu, materialnego eksploatowania Holokaustu. I deklaracja kanclerza Schrödera, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, no, była zgodna z niemiecką polityką historyczną, ale stwarzała zupełnie nową sytuację dla strony żydowskiej. No bo jak okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, to cała koncepcja się wali. Tym bardziej to było kłopotliwe, że pojawiła się nowa formuła.
Eksploatowania tego Holokaustu. Otóż u nas w Polsce tę formułę przedstawił pan doktor Szewach Weiss, były ambasador Izraela w Warszawie. Formuła jest taka, że no, ci, którzy zostali zamordowani, to zostali zamordowani, ale przecież ilu się nie urodziło? No, przy takim podejściu to jest oczywiste, jest bardzo prawdopodobne, że liczba ofiar Holokaustu z dziesięciolecia na dziesięciolecie będzie rosła w postępie geometrycznym. No i jak tak, to trzeba zapewnić jakieś inne możliwości. Skoro Niemcy już powiadają by nie, no to trzeba zapewnić jakieś inne. A jak? Ano trzeba skoordynować żydowską politykę historyczną z polityką historyczną niemiecką, żeby w miarę zdejmowania z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową przerzucać tę odpowiedzialność na winowajcę zastępczego, na którego została upatrzona Polska, co było jak gdyby oczywiste, dlatego że większość tych ekscesów II wojny światowej odbyła się na obecnym naszym terytorium państwowym. I to było bardzo łatwe, żeby wmówić światu i tak dalej. I to się stało. Od razu nastąpiła koordynacja, ścisła koordynacja żydowskiej polityki historycznej z polityką historyczną niemiecką. Pojawił się Jan Tomasz Gross, makabryczny bajkopisarz, który z tej okazji został awansowany od razu na historyka światowej sławy. On w ogóle nie jest historykiem, on jest socjologiem, no ale jak trzeba, to byłby nawet astrologiem, kto to by tam mu zabronił, prawda? No i zaczął pisać takie makabreski pod tytułem Sąsiedzi, Złote Żniwa, Strach i tak dalej. Tam filmy zaczęły powstawać, rozmaici tam kolaboranci zaczęli filmy kręcić. No i jednym z efektów tej, pan Tomasz Gross miał festiwale całe za granicą i w Polsce też. <clears throat> No i jednym z efektów tej ścisłej koordynacji żydowskiej polityki historycznej z polityką historyczną niemiecką były uroczystości w Jedwabnem, zorganizowane z niebywałym przytupem, z udziałem osobistości wybitnych. I podczas tych uroczystości w Jedwabnem 10 lipca 2001 roku to oskarżenie pod adresem narodu polskiego zostało podniesione na wyższy poziom. O ile w roku 1990 mówiło się, że naród polski w obliczu Holokaustu zachował się biernie, to w Jedwabnem już pojawił się inny zarzut, mianowicie, że naród polski, znowu cały naród polski, współpracował z Niemcami przy Holokauście. Stał się jednym współsprawcą tej zbrodni. I na nieszczęście nasze To oskarżenie zostało potwierdzone przed całym światem przez ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej Aleksandra Kwaśniewskiego. Ja uważam, że Aleksander Kwaśniewski to jest prawdziwe nieszczęście dla Polski. Naprawdę, ten człowiek to jest prawdziwe. On sobie nie zdaje z tego sprawy, bo to jest za głupi na to, żeby sobie zdawać z tego sprawę. Ale no to wszystko jedno, bez swojej wiedzy i zgody, ale jest prawdziwym nieszczęściem dla naszego kraju. I tak przecież już nieszczęśliwego, a to jest jeszcze taki. Więc proszę Państwa, Francuzi mają takie porzekadło: qui s'excuse, s'accuse. Kto się tłumaczy, ten się oskarża. I Aleksander Kwaśniewski w Jedwabnem w imieniu narodu polskiego przeprosił. No, w ten sposób potwierdził te oskarżenia. Oskarżenie pod adresem narodu polskiego zostało podniesione na wyższy poziom eskalacji, już nie bierne zachowanie, tylko aktywne, zbrodnicze, forma aktywnego, zbrodniczego zachowania, współsprawstwo. Na domiar złego, 10 lat później, znowu podczas uroczystości w Jedwabnem, już skromniejszej w 2011 roku, to oskarżenie zostało podniesione na jeszcze wyższy poziom eskalacji. Bronisław Komorowski, ówczesny prezydent Rzeczypospolitej, wystosował list do uczestników tego zgromadzenia w Jedwabnem. Ten list został odczytany tam przez pana Tadeusza Mazowieckiego i w tym liście znalazło się zdanie następujące, że naród polski, znowu naród polski, musi przyzwyczaić się do myśli, że był również sprawcą. Już nie współsprawcą, tylko sprawcą samodzielnym. Proces przerzucania odpowiedzialności na winowajcę zastępczego został w 2011 roku zakończony i niestety znowu potwierdzony przez najwyższego przedstawiciela konstytucyjnego państwa polskiego, Bronisława Komorowskiego. On ma teraz czelność występować przed kamerami telewizyjnymi, rozmaite recenzje wydawać. Uważam, że i Aleksander Kwaśniewski, i on za złamanie przysięgi prezydenckiej powinni być postawieni do odpowiedzialności, pociągnięci do odpowiedzialności, bo konstytucyjna rota przysięgi prezydenckiej, którą obydwaj składali, Aleksander Kwaśniewski nawet dwa razy i Bronisław Komorowski, tam zawiera taką uroczyste zobowiązanie, że będzie niezłomnie strzegł godności narodu. Otóż, proszę Państwa, nie da się pogodzić Obowiązku niezłomnego strzeżenia godności narodu z oskarżaniem tego narodu o zbrodnie niepopełnione. To jest nie do pogodzenia, albo jedno, albo drugie. Dlatego uważam, że i Aleksander Kwaśniewski, i Bronisław Komorowski powinni stanąć przed jakimś trybunałem i powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności, bo jeżeli takie rzeczy będą uchodziły bezkarnie, to będą innych łajdaków zachęcały do łajdactwa. Trzeba, żeby łajdactwo zostało napiętnowane i ukarane. Proszę Państwa, no kto by pomyślał, że do tego dojdzie, to znaczy do tego, że prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama będzie prowadził politykę gospodarczą zgodną z wytycznymi Aleksandra Fredry. On chyba nie czytał Aleksandra Fredry, ale no od czego jest telepatia? Telepatycznie mógł dojść do pewnych przemyśleń, a nawet do pewnych sentencji Aleksandra Fredry, a konkretnie do jednej sentencji. Aleksander Fredro powiadał: socjalizm każdemu równo nosa utrze, bogatych zdusi jutro, a biednych pojutrze. Mam na myśli oczywiście pomysł reformy podatkowej w Stanach Zjednoczonych. Prezydent Obama wyszedł z założenia podobnego do tego założenia, z którego wyszli bolszewicy w Rosji w 1917 roku. Jak pamiętamy, bolszewicy nie chcieli, żeby w Rosji byli bogaci. No to nie było. Bida <laughs> spisała i to jest chyba celem prezydenta Obamy, dlatego że jednym z takich głównych kierunków tej reformy jest opodatkowanie bogatych. Jeśli się opodatkuje bogatych, no to znaczy, że się ich wyszlamuje z pieniędzy. Dzięki temu będzie można ulżyć biednym. Takie są przynajmniej założenia tej reformy. Ale jak się bogatych wyszlamuje, to bogaci będą biedni i w ten sposób potem biednych można będzie szlamować, żeby wspomóc bogatych. To się nazywa dalsze doskonalenie ustroju socjalistycznego. Myśmy to już przećwiczyli, ale w Ameryce jeszcze nikt tego nie przećwiczył, więc ma to wszystko powaby nowości i na pewno zostanie wprowadzone zgodnie z zasadą Murphy'ego, że jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie. Przy okazji warto odnotować, że jest to kolejny dowód na trafność teorii konwergencji, którą jeszcze w latach 60. pamiętam jako uczeń liceum, słyszałem o tej teorii stworzonej przez profesora Zbigniewa Brzezińskiego. Teoria konwergencji zakładała, że Stany Zjednoczone i Związek Sowiecki mimo <clears throat> takich niezwykłych przeciwieństw ustrojowych w tym zwarciu tkwiące coraz bardziej się do siebie upodobniają. No i rzeczywiście wygląda na to, że Stany Zjednoczone się upodobnią pod rządami prezydenta Obamy, upodobnią się do Związku Sowieckiego.
i będą się zajmowały dalszym doskonaleniem. Proszę Państwa, to jest wiadomość prawie tak samo rewolucyjna jak freudowska pomyłka naszej Złotej Pani. Nasza Złota Pani powiedziała, to chyba było takie szczere, bo to było spontaniczne, że antysemityzm jest naszym obowiązkiem i tak dalej. No i Niemcy wszyscy zerwali się jak oparzeni, bo myśleli, że już zmienił się rozkaz i będzie można, że tak powiem, zachowywać się normalnie. Ale okazało się, że jeszcze się rozkaz nie zmienił. Niemniej jednak <clears throat> pewien przywódca żydowski zażądał, żeby Żydzi w Europie mogli posiadać broń, żeby każdy Żyd był uzbrojony, no na wszelki wypadek. Jak widzimy, te freudowskie pomyłki jakoś tam na Żydów oddziałują. Jakby to powiedział Janusz Szpotański w Towarzyszu Szmaciaku, a Żydzi zamykają domy, bo przeczuwają już pogromy. Tymczasem na Ukrainę wybrała się nasza pani premierzyca Ewa Kopacz w ramach doskonalenia swojego PR-u, bo przedstawiono ją jako żelazną lady, która potrafi uśmierzyć bunt górniczy na Śląsku. Co prawda nie wiadomo, co właściwie się stało z tym buntem, dlatego że to porozumienie jest tak enigmatyczne, że można je wykładać nie tylko na dwoje, jak to babka wróżyła, ale nawet na troje. A warto mieć w tyle głowy to, że ta ustawa, którą pod osłoną nocy przez Sejm przepchnięto, ona obowiązuje i w gruncie rzeczy rząd nie będzie się rozliczał z porozumienia enigmatycznego, które można na dwoje wykładać, a nawet na troje, tylko z ustawy. Wiele wskazuje na to, że mogła to być ustawka z niektórymi przynajmniej przywódcami związkowymi, których podejrzewam o to, że są po prostu konfidentami bezpieki delegowanymi na stanowiska związkowe. No i w związku z tym, jak trzeba zrobić ustawkę, to oni taką ustawkę robią. Wiele na to wskazuje, a zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową byłoby dziwne, gdyby akurat w związkach zawodowych nie było żadnej agentury. Oczywiście, że jest i być może nawet związki zawodowe są przez agenturę nie tylko infiltrowane, ale po prostu zdominowane.
Proszę Państwa, nie o to w tej chwili chodzi. Nasza pani premierzyca wybrała się na Ukrainę właściwie chyba w jednym tylko celu, żeby zrobić premierowi ukraińskiemu Arsenikowi Jaceniukowi to samo, co w podsłuchanej rozmowie pan minister Radosław Sikorski mówił, że Polska robi Obamie. Więc wygląda na to, że właśnie taki cel był wyjazdu pani premierzycy, dlatego że pani premierzyca obiecała premierowi Arsenikowi, że Polska będzie Ukrainę kredytować 100 milionami euro. No nie wiem, skąd Polska to uzbiera, ale trudno to nazwać kredytowaniem, bo kredyt to jest wtedy, kiedy ten kredytobiorca go spłaca, a nie sądzę, żeby Ukraina <laughs> miała z czego spłacać Polsce, zwłaszcza takie kredyty. Domyślam się raczej, że pan minister Schetyna, kiedy był z oficjalną wizytą w Waszyngtonie i tam wygadywał różne głupstwa, że Polska zaatakuje państwo islamskie, znaczy włączy się do wojny z państwem islamskim. Ja proponuję, żeby pana Schetynę tam wysłać jako pierwszego wojownika. Jeśli nawet mu urwą głowę, no to wielkiej szkody nie będzie, jednego durnia mniej i Polska tylko może odnieść z tego tytułu korzyść. No ale myślę, że pan minister Schetyna po prostu dostał taki rozkaz od pana sekretarza stanu Kerry'ego, że Polska ma Ukrainę subwencjonować, dzięki czemu Ukraina będzie mogła wojować ze złym ruskim czekistą Putinem. Na razie jest tak, że ukraińska niezwyciężona armia przypuściła szturm w okolicach Doniecka, żeby osiągnąć rubieże, z których musiała się wycofać, żeby powrócić na rubieże przewidziane w porozumieniu mińskim. Wygląda na to, że jednak obydwie strony wrócą do stołu rokowań, no i jakieś tam porozumienie zostanie wynegocjowane, głównie po to, żeby je zaraz następnego dnia złamać, ponieważ jest oczywistą rzeczą, że zimny rosyjski czekista Putin tak łatwo nie pozbędzie się okazji do drenowania Ukrainy tą wojną, otworzy jej taką ranę krwawiącą w boku, dzięki czemu, czy wskutek czego Ukraina będzie takim rannym, żeby nie powiedzieć chorym człowiekiem Europy.
Proszę Państwa, w związku z wizytą pani premierzycy najweselszym fragmentem tej wizyty było ustalenie, że Ukraina skorzysta z polskich doświadczeń w walce z korupcją. No to jest najlepszy dowcip chyba stycznia, bo jak wiemy, nasze doświadczenia w walce z korupcją są niewątpliwie wzorem do naśladowania, ale tylko z tego punktu widzenia, jak walczyć z korupcją, żeby jej nie zrobić żadnej krzywdy. No i jeśli Ukraińcy zechcą skorzystać z naszych doświadczeń, to by tylko potwierdzało podejrzenia, że zamienił stryjek siekierkę na kijek, to znaczy, że nadal tam rządzą oligarchowie, którzy rozkradają to państwo do gołej ziemi, a stan wojenny czy histeria wojenna jest utrzymywana po to, żeby tamtejszy lud jak najpóźniej się zorientował, na czym rzecz polega. Na razie zresztą prezydent Poroszenko ogłosił mobilizację, 50 tysięcy młodych ludzi chce wziąć w kamasze. Nie sądzę, żeby po to, by oni walczyli ze złym ruskim czekistą Putinem, tylko żeby mu nie zrobili drugiego Majdanu.